Ekspresowo przenieśliśmy się na P G E Arenę, gdzie już ta trawa, o której mówiliśmy tak dużo u Was w firmie, będzie dzisiaj instalowana.
Mhm. Prezes P G podjął decyzję o wymianie murawy na, na mecz Polska-Urugwaj mhm. i moim zdaniem to jest doskonała decyzja, bo mamy teraz rodzimą murawę, która no moim zdaniem będzie dużo lepiej radziła sobie w tych warunkach.
Pierwsza rzecz, która y, dla mnie jest taka dosyć zaskakująca, to te otwory, które są tutaj jeszcze przed położeniem trawy. Co to są za otwory?
Yy, Na pewno poprawa przepuszczalności warstwy wegetacyjnej. Yy, Uplastyczniamy tę warstwę wegetacyjną do ostatniej kosmetyki yy, i profilowania już samej murawy, a całą resztę pozostawiam już jako słodką tajemnicę.
Mhm. Przejdźmy już do samej trawy. Gęstość. Rzeczywiście oglądałem różne trawy, natomiast ona od razu pokazuje, no to jest inna pora roku, ale ona rzeczywiście jest bardzo, bardzo gęsta. Czym gęstsza, tym ciężej ją zaorać, prawda?
To jest, to jest na pewno to, tak jak mówiłem, wiek murawy robi swoje i właśnie to osiemnaście miesięcy do, do dwóch lat powiedzmy, i to, to jest jakby ten najlepszy okres.
O. Dla wina to wciąż świe świeży rocznik.
Tak.
Rolkę mamy już rozwiniętą i teraz przychodzi etap, to się nazywa jak?
No, powiedzmy dopychacz.
Dopychacz.
<laughs>
Dobra, zobaczmy, jak pracuje dopychacz. Kuba, prosimy.
Tylko chodzi o to, żeby, żeby te łączenia szybciej się zabliźniały przy okazji, tak?
Aha.
No i, i żeby nie było sytuacji, gdzie komuś gdzieś tam noga też przy okazji wejdzie, czy but, tak?
Albo wpadnie.
Bo, no, albo wpadnie całkiem gdzieś tam.
<laughs>
To jest urządzenie, które jest połączone z laserem, który jest odpowiedzialny za niwelację, tak, terenu, przygotowanie ostateczne warstw podbudowy i tak samo warstwy wegetacyjne, na której już potem instalujemy murawę. Jest duża precyzja, do, do pół centymetra jesteśmy w stanie uzyskać różnicę przy prawie hektarze. To jest, to jest olbrzymia precyzja. No i, i ten laser właśnie, no tutaj jest urządzenie, dzięki temu ustawiamy wszystkie wysokości, uzyskujemy kopertę, przenosi wszystkie wysokości na, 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 ten, na, na ten system, za który, który zobaczymy za chwilę.
Te czujniki łapią wysokość od, od tej głowicy, którą widzieliśmy przed chwilą.
Aha.
Na, na bazie tego laser pracuje praktycznie samoistnie, tak? Samo, samoistnie dostosowuje się do wysokości. Jeżeli brakuje mu dwóch centymetrów, to on sobie, powiedzmy, do, dobiera materiał. Oczywiście musi być do tego sprawny operator, to nie może być przypadkowa osoba, to musi być ktoś, kto doskonale wie, jak tym urządzeniem operować i mieć wyczucie, jak uzyskać te spadki i, i wypracować kopertę na, na danym terenie.
Mhm. Mhm.
Zawsze gdzieś tam zostawiany jest z boku materiał, który sobie, powiedzmy, laser pobiera, tak? Czyli operator podjeżdża, pobiera sobie materiał i do, dosypuje, a jeżeli tego materiału jest za dużo, to laser samo, samoczynnie schodzi niżej i sobie zabiera, powiedzmy, daną ilość tego materiału.
Aha. Czas najwyższy podsumować nasze dwa dni zmagań z położeniem trawy na stadionie P G E Arena, gdzie już niedługo odbędzie się mecz Polska-Urugwaj. Możemy powiedzieć jednoznacznie, nawet już patrząc na efekt na Polonii Warszawa, jak wygląda ta płyta w takim okresie pory roku w Polsce, jest świetna. Wydaje mi się, że eksperyment pokazał nam jednoznacznie, że w tym wypadku polskie nam na pewno nie szkodzi i warto wejść w taką trawę, która rzeczywiście jest tu hodowana, tu produkowana i przystosowana do naszego polskiego mikroklimatu. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby połamać pewne stereotypy i pokazać włodarzom klubów, że tak naprawdę warto w tym wypadku na pewno wejść w polski przemysł, w polskich producentów trawy i spróbować zupełnie czegoś innego, czegoś, co jest tak naprawdę bardzo blisko nas.